Niech zgadnę, trenujesz, trzymasz michę, starasz się, ale efektów nie ma. Może problem nie jest w twoim treningu, tylko w tym, że nigdy nie dajesz sobie odpocząć. Bo nikt ci nie powiedział tej jednej rzeczy. Regeneracja to nie jest leniuchowanie. To konkretna strategia, która buduje formę, siłę i spokój. I właśnie dzisiaj pokażę ci, dlaczego nie umiesz odpoczywać, jak to sabotuje twoje efekty i co zrobić, żeby regeneracja w końcu zaczęła działać na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Ale uwaga, nie będzie tu głaskania. Będzie za to mit więcej znaczy lepiej, hormon stresu, który zatrzymuje spalanie tłuszczu, test, przetrenowanie czy lenistwo i sekret, który zna każdy zawodowiec. Efekty przychodzą, gdy odpoczywasz, a nie kiedy ciśniesz. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski, jestem trenerem personalnym i od trzech lat pomagam facetom zrzucać brzuch, redukować wagę i budować estetyczną sylwetkę bez katowania się i bez głodówek i z regeneracją. Do tego robimy to mądrze i z głową. Więc koniecznie zostań do końca, bo jeśli myślisz, że nie masz efektów przez za mało treningu, to możliwe, że właśnie przez zbyt dużo treningu ich nie masz. I to, co dzisiaj usłyszysz, zmieni wszystko. A więc pierwsza rzecz, regeneracja to część treningu, a nie przerwa od niego. Większość facetów myśli, że regeneracja to nic nie robienie, ale prawda jest brutalna. Bez odpoczynku twoje ciało nie ma kiedy urosnąć, ani kiedy spalić tłuszcz. Trening to tylko bodziec. To tak jakbyś robił dziurę w ziemi, ale dopiero regeneracja to nawóz, podlewanie i słońce, czyli moment, kiedy może coś z tego wyrosnąć. Więc przejdźmy do koncepcji superkompensacji. Trening niszczy, regeneracja naprawia i buduje. I to równa się nowy poziom formy. Jeżeli nie dasz sobie czasu na odbudowę, to zamiast progresu masz regres, a zamiast formy przemęczenie. Cytat do zapamiętania. Nie rośniesz na treningu, rośniesz między treningami. Wyobraź sobie, że codziennie robisz notatki, ale przed snem drzesz kartkę. Tak wygląda twój rozwój bez regeneracji. I to jest powód, dla którego twoje efekty stoją w miejscu mimo ciężkiej pracy, bo ciało nie buduje się w stresie, tylko buduje się w spokoju. A więc dlaczego wielu facetów boi się odpoczynku? Jak to? Mam nie trenować? Stracę formę. Nie, stracisz formę, jeżeli nie odpoczniesz. Problemem nie jest brak pracy. Problemem jest kult zapierdolu, w którym odpoczynek równa się lenistwo. Dla wielu facetów odpoczynek to słabość, sen to strata czasu, a dzień wolny to wyrzuty sumienia. Ale prawdziwa dyscyplina to też wiedzieć, kiedy odpuścić. Syndrom męskiego perfekcjonisty. Albo sto procent, albo wcale. Codziennie siłka, cardio, dziesięć tysięcy kroków, dieta, jeszcze zimne prysznice. Efekt? Wypalenie, brak radości, brak efektów. Najlepszy trening to ten, który możesz robić regularnie przez lata, a nie przez trzy tygodnie do odciny. Rozwiązanie? Zasada osiemdziesiąt dwadzieścia. Rób dobrze większość rzeczy, ale pozwól sobie na pauzę, na regenerację i na człowieczeństwo. A w kolejnym punkcie pokażę Ci, jak stres i ciągła aktywność sabotują Twoje efekty Nawet jeśli robisz wszystko dobrze. I czemu możesz czuć się gorzej z dnia na dzień, mimo że trzymasz dietę i plan? A więc przechodzimy do punktu trzeciego, czyli stres i ciągła aktywność sabotują twoje efekty. Trenujesz, trzymasz dietę, jesteś nawet na deficycie, ale coś jest nie tak. Waga stoi, brzuch nie znika, energia siada. Dlaczego? Bo twój organizm myśli, że walczy o przetrwanie. Przewlekły stres, kortyzol w górę, a kortyzol to hormon przetrwania. Blokuje spalanie tłuszczu, psuje sen, zwiększa apetyt na cukier. I uwaga, stres to nie tylko szef czy korki. Stres to za dużo treningów, za mało snu, zbyt niska kaloryka, obżarstwo przed snem, nadmiar kawy, bra- brak resetu, brak odpoczynku i wiele, wiele innych. Bo twoje ciało nie rozróżnia trening dla formy od ucieczki przed tygrysem. Jeżeli cały czas jesteś w trybie walki, ciało nie będzie budować mięśni, nie będzie spalać tłuszczu i nie będzie się regenerować. Objawy: zatrzymana redukcja, zachcianki na cukier, libido w dół i rozdrażnienie. I teraz bomba, bo ciało najchętniej zmienia się, kiedy czuje się bezpieczne. Tak dobrze usłyszałeś. I w kolejnym punkcie pokażę Ci, dlaczego brak snu działa jak bomba zegarowa i jak jednym nawykiem możesz odblokować swoje efekty. Brak snu to bomba zegarowa dla formy. Możesz trenować jak gladiator, jeść jak dietetyk, ale jeżeli śpisz mniej niż sześć siedem godzin, to wszystko idzie, domyślasz się gdzie. Sen to najmocniejszy naturalny suplement anaboliczny. Nie ma lepszego boosta dla testosteronu, regeneracji i spalania tłuszczu niż sen. Co się dzieje, gdy śpisz za krótko? Pada testosteron, rośnie grelina, czyli hormon głodu, maleje leptyna, czyli hormon sytości. Organizm odkłada więcej tłuszczu, masz mniej siły, mniej cierpliwości i więcej zachcianek. Sen to nie luksus, to biologiczna konieczność. Pomyśl o tym tak. Trenujesz, żeby ciało rosło, ale rośnie wtedy, gdy śpisz. I musisz wiedzieć o czymś takim jak okno hormonalne, które trwa od dwudziestej drugiej do drugiej. I to wtedy produkowane są najważniejsze hormony regeneracyjne, czyli głównie melatonina. Jeżeli przegapisz te okno, albo po prostu nie będziesz spał w tym oknie, to twój trening nie ma jak się utrwalić, twoje ciało nie ma kiedy spalić, a twój mózg nie ma jak się zresetować. Bo to są godziny, w których jakość snu jest najlepsza i najważniejsza, więc powinieneś spać lub zasypiać w tych godzinach. Im wcześniej, tym lepiej, wiadomo. A w następnym punkcie pokażę Ci, jak sprawdzić, czy to lenistwo, czy organizm już woła o pomoc. Większość facetów tego nie widzi, a Ty zaraz będziesz wiedział. Punkt piąty, czyli jak rozpoznać, że nie odpoczywasz wystarczająco. I ciało mówi do Ciebie codziennie. Problem? Większość facetów to ciało ignoruje. Objawy, których nie można lekceważyć. Jesteś zmęczony mimo kawy, treningi zamiast dawać siłę, to ją zabierają, zaczynasz czuć niechęć do siłowni, mimo trzymania diety, brak efektów, złość bez powodu, senność w ciągu dnia i niska motywacja. Pytanie, które musisz sobie zadać, to czy jestem leniwy, czy po prostu wykończony. Checklista, aby to sprawdzić.
Czy śpisz minimum siedem godzin dziennie? Tak lub nie. Czy masz przynajmniej jeden dzień bez treningów żadnych w tygodniu? Tak lub nie. Czy masz chwilę dla siebie, kiedy nie robisz nic produktywnego? Tak lub nie. Czy masz ochotę trenować, czy to tylko obowiązek? Czy wyniki idą w górę, czy w dół? Test regeneracji. Weź trzy dni bez treningów żadnych lub po prostu ultralekkich i jeżeli nagle poprawia ci się magicznie nastrój, energia i siła, to byłeś przetrenowany. I co wtedy zrobić? Deload pasywny, czyli siedem czternaście dni całkowitego odpoczynku od siłowni. Zero treningów siłowych, tylko spacery, sen, oddech, masaż i chillowanie. Wiem, że to brzmi jak zdrada planu, ale czasem najlepszy krok do przodu to krok w tył. I w kolejnym punkcie pokażę Ci konkretne rytuały regeneracyjne, które możesz wdrożyć dziś wieczorem. I te rzeczy naprawdę działają. Do tego koniecznie obejrzyj mój film o suplementach, bo tam będą suplementy o regeneracji, o których musisz po prostu wiedzieć. Punkt szósty, czyli proste nawyki na lepszą regenerację. Chcesz mieć formę? Zacznij regenerować się jak zawodowiec. Nie musisz jechać do spa, wystarczą konkretne, powtarzalne rytuały. Pierwsza rzecz, wieczorna rutyna snu. Wyłącz telefon godziny przed snem, ciepły prysznic lub kąpiel, czytanie książki lub dziennik i zero światła niebieskiego. I ja polecam tutaj kupić takie okularki, które blokują światło niebieskie, kosztują mniej niż sto złotych, a jeżeli nie chcesz zainwestować w takie okulary, czyli w lepszy sen, dłuższe życie, mniej chorób w przyszłości, jeżeli nie chcesz w to zainwestować, chociaż to jest taka inwestycja, o której się nawet nie powinno myśleć, to pobierz sobie aplikację na telefon typu F-Lux, f kropka lux albo Twilight. I te aplikacje po prostu o określonej godzinie robią, że ekran twoich urządzeń elektronicznych jest po prostu taki pomarańczowy, czerwony i przez to mniej tego światła bije ci w oczy, przez to masz lepszy sen. Druga rzecz, czyli aktywny odpoczynek. Active rest. Jak zrobić active rest? Spacery trzydzieści do sześćdziesięciu minut dziennie, rolowanie i stretching, sesje oddechowe, na przykład jakaś medytacja, pięć minut i czujesz różnicę. Jakby mówi to praktyk, który już medytuje z trzy lata. Nie wiem, ile tam mam minut, kurde. Masz tutaj zalecenie od solidnego praktyka. I do tego praca nad mobilnością w ten aktywny odpoczynek, nawet dziesięć minut dziennie, bo znając większość chłopów, z którymi miałem do czynienia, szczególnie na konsultacjach stacjonarnych na siłowni, to większość facetów ma taki beton, że, że kobiety to aż się za głowę łapią, jak można mieć tak zabetonowane ciało, no nie? Trzecia rzecz, czyli kawa, ale tylko do południa. Ostatnia fili-, ostatnia filiżanka max o czternastej. Sen równa się regeneracja hormonów, równa się lepszy testosteron, więc tą kawę najlepiej tak odstaw dwanaście godzin przed snem. I czwarta rzecz, pomijana, ale jak ją wdrożysz, to jakość twojego życia wskoczy na ten poziom, czyli stałe godziny snu, jak w zegarku. Nie tylko ile śpisz, ale kiedy śpisz. I taki złoty standard to będzie od dwudziestej drugiej do szóstej albo od dwudziestej trzeciej do siódmej.
To będzie taki złoty standard snu dla większości. Rytm równa się stabilność hormonalna, a to równa się forma. Piąta rzecz, deload aktywny. Kiedy warto? Zamiast sześciu treningów, i deload aktywny to jest taka rzecz, że po prostu redukujesz ilość treningów lub intensywność tych treningów o połowę. Czyli zamiast sześciu treningów trzy treningi, a jak dalej chcesz robić te sześć treningów, to zamiast sześćdziesięciu minut to robisz na przykład trzydzieści minut. Albo zamiast tam czterech serii na wszystko, robisz dwie serie. Po prostu wszystko ucinasz o połowę. I po tygodniu wracasz z potrójną siłą. I warto sobie zdać sprawę, że czasem największym pokazem dyscypliny jest odpuszczenie, zanim coś cię złamie. I w kolejnym punkcie pokażę ci, dlaczego efekty nie przychodzą, dopóki nie nauczysz się odpoczywać. I to będzie moment prawdy. A więc punkt siódmy, dlaczego efekty pojawiają się dopiero, gdy nauczysz się odpoczywać. I regeneracja to nie jest luksus, tylko fundament. Jeżeli ciągle jesteś zmęczony, ciało się broni. Jeżeli ciało się broni, to nie spala tłuszczu i nie buduje mięśni. Bo nie oszukujmy się, tylko ciało, które czuje się bezpiecznie, rozwija się dalej. Więc spójrz na to z tej strony. Trenujesz, zyskujesz bodziec. Jesz, dostarczasz budulec. Ale dopiero regeneracja sprawia, że z tego powstaje jakiś efekt. Bo brak równowagi równa się brak progresu. A brak progresu to, jak wiemy, frustracja. A frustracja to zazwyczaj jeszcze większe ciśnięcie, a potem kontuzje, wypalenie, brak siły, brak chęci. I przypomnij sobie, ten tydzień, kiedy odpuściłeś i nagle wróciła siła i motywacja. To nie był przypadek. Różnica między amatorami i zawodnikami? Zawodnicy planują regenerację. Amatorzy czekają, aż będą musieli odpocząć, bo ciało ich zatrzyma. Zasada trzech filarów. Jeżeli masz tylko dwa z trzech, to efekty są niestabilne. Czyli trening, żywienie i regeneracja. Gdy regeneracja leży, wszystko się sypie. Klucz do sylwetki i formy życia, która ci służy. Zrozum, że odpoczynek to nie słabość, tylko to najbardziej niedoceniana forma dyscypliny. Właś, jeżeli właśnie teraz zdałeś sobie sprawę, że to o tobie, to zacznij dzisiaj. Nie od nowej diety, nie od nowego planu treningowego, tylko od regeneracji. Do tego zobacz kolejny film, sen, stres, regeneracja. Trzech cichych niszczycielów twojej. A jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, to mam dla ciebie program Redukcja Pro. osiemdziesiąt osiem dni, które zmieniają sylwetkę i styl życia. Zgłoś się przez link w opisie.